Otworzymy sobie okienko kalendarza. Musicie mi wybaczyć, że dzisiaj tak i będzie dwa dni w jednym, ale powiem Wam, że nie mam czasu trochę, a nie tyle co czasu, co nie mam siły dzisiaj na nagrywanie, dlatego że od rana praca i teraz muszę trochę ogarnąć rzeczy domowe i tu jest piąteczka. Ciężko mi to otworzyć jedną ręką. Muszę to rozerwać niestety. O kurde. <gasps> Tu jest dubajska czekolada. Mama mi właśnie mówiła, że jest jeden słodycz tylko, więc podejrzewam, że to jest to. To jest yy, oryginalna dubajska czekolada. O kurde, jestem mega ciekawa. Nagrajmy test y, smaku. Dzisiaj ja jestem w piżamie, od razu po pracy wskoczyłam, bo właśnie jakiś tak nie czuję się fantastycznie dzisiaj. Tu się wepniesz. O. Zrobimy test smaku dubajskiej czekolady. Oczywiście jestem w internecie, wiem, co to jest dubajska czekolada. Yy, kurde, to jest gigantyczne. To jest S jak Santa Claus. Wezmę to nożem, ukroję, żeby tego nie łamać. No zobaczmy, jak to smakuje. Mm. Bardzo dobra, ale bardzo słodka. Smakuje jak coś, to znam, ale smakuje jak takie ciasto, które jest chrupkie. Bardzo dobre, ale nie czuję w tym jakoś bardzo dużo pistacji, jak mam być szczera. Ale jest mega spoko, naprawdę. Dobra, fajny prezent dla kogoś, kto lubi słodycze. Za to światło powinnam pójść do więzienia, ale yy, wiem, dlaczego się słabo czuję. Dlatego, że dom jest zagracony i to tak konkretnie, bo jest mnóstwo prania do złożenia. Przed chwilą zrobiłam pranie, wywiesiłam pranie, złożę jeszcze jedne, kuchnia jest nieposprzątana po obiedzie i w salonie jest mes. I żeby mieć do tego motywację, ogarnęłam się, a jak zawsze się trochę ogarnę i nawet sobie nałożyłam taką piękną czerwoną szminkę, przebrałam się z, w piżamkę y, z Grinchem I, i mam skarpety takie o. I stwierdziłam, że jak się ogarnę, to nie położę się do łóżka w makijażu i będzie mi się chciało. I te czerwone usta dużo mi dały i czuję, że mój look jest taki jak z żurnala w tym, w tej piżamce. Powiem Wam jeszcze, że jestem na najgorszym etapie zapuszczania grzywki. To jest coś strasznego. Ona się w ogóle nie układa, więc po prostu noszę ją za uchem na tyle, ile mogę, bo nie mam innego pomysłu. Zrobiłam sobie takie dwa kucyki, ale czułam się jak stara baba przebrana za nastolatkę, więc ja się zabieram za naszą sypialnię i za układanie. W ogóle koty tu śpią. I tak mi żal ich budzić, ale ktoś tu sobie ma spanko na moich spodniach. One są takie słodkie, nie chcę ich budzić. Czy wy widzicie te łapeczki malutkie? Jeszcze zaraz wam pokażę trzecią bestyjkę. A co to za śpioszek? Sobie śpisz tutaj, nie? W tym łóżeczku swoim. Taka bunia. Ojej, bunia kochana. I bunia ma Grincha. Już ten Grinch ma trochę dość już, ale masz, Buniu, Grincha. Pochwal się, jakie masz łóżeczko duże. To jest jedno łóżeczko, drugie łóżeczko i trzecie łóżeczko pieska, które jest całe w kudełkach.
Mamy taką zasadę, że codziennie wieczorem sprzątamy kuchnię i gdy jest czas i siła, to resztę domu, aby wstawać do czystej przestrzeni i fantastycznie się to u nas sprawdza. Uważam, że wszyscy właśnie zasługujemy na to, by żyć w czystości i w poukładanym miejscu. To również fantastycznie wpływa na głowę i od razu podnosi samopoczucie. Jeżeli możemy mówić o czymś takim jak, nie wiem, energetyka miesiąca, to mam wrażenie, że pierwszych dziesięć dni grudnia to po prostu jest jakaś szalona bieganina, bo przygotowywania, nawet najdrobniejsze do przesilenia zimowego, to jest po prostu czyste szaleństwo. Są fantastyczne i przyjemne, ale naprawdę jest bardzo dużo zabiegania, dlatego myślę, że warto przeznaczyć godzinę z audiobookiem, podcastem, książką czy jakimś filmem na YouTubie, aby uporządkować swoją przestrzeń.
Moja toaletka wygląda jak totalny bałagan, po prostu mam dość, ale yy, no używam jej codziennie, więc po prostu ją ogarnijmy. Nie jest najczyściej na świecie, ale jest o wiele czyściej, jest to o wiele bardziej uporządkowane. Myślę, że w przyszłym tygodniu będę ścierać kurze tak konkretnie, a tą toaletkę niestety trzeba zeszlifować, bo ona jest tutaj, widzicie, zepsuta, ale to są, czy zepsuta, uszkodzona, ale to są dopiero jakieś plany na, o, mój włos, na wiosnę, jak będzie lepsza pogoda. Tutaj moja szafka nocna też jest do wyszlifowania.
Bo są kubki, ślady po kubkach. Trzeba to zeszlifować, pomalować i zalakierować. Mam strasznie dużo rzeczy na szafce nocnej, ale trochę nie potrafię mieć mniej, bo mam wszystkie swoje suple, amol w razie czego, kosmetyki do rąk i książki. I to są wszystkie rzeczy, które są mi potrzebne, a tu mam jeszcze inne <laughs> swoje rzeczy. Może wymyślę jakiś stand, koszyk albo coś takiego na te suple, ale póki co to wygląda tak i postaram się to utrzymać w takim stanie.
Jak tam piekarnia, piekarzu? Chleb jest pieczony. Myślę, że na rano będzie gotowy, tak? Bardzo dużo chleba jest do wypieczenia, jak widzicie. Bardzo dużo chleba. Doceniam bardzo Cię, piekarzu. Piecz, piecz. Dzielnie piecz i higiena. Bo sanepid nas będzie oglądał, także mamy to. Trochę się pomęczyłam, żeby powiesić te lampki. Może to nie wygląda jakoś spektakularnie z tej strony, ale uważam, że robi taki naprawdę mega fajny klimacik. I jest to takie ciepłe światełko, które gdzieś tak dodatkowo odchodzi i naprawdę fajnie podświetlona wygląda ta żaluzja bambusowa w ten sposób. Mam nadzieję, że moi sąsiedzi się nie obrażą, że im to nagrywam. Ej, ja widziałam coś takiego w Lidlu chyba i to kupię. Wygląda przepięknie. Jest tak... Co to jest w ogóle za... O, jest tak zimno, że pies nie chce chodzić nawet. Nie widzicie mnie, nieważne. Ja wyszłam na zwiady zobaczyć, jak ludzie w okolicy mają przed domami zrobione. Bo wiecie, takie rzeczy trzeba wiedzieć, z kim się ma do czynienia, ale no muszę powiedzieć, że tutaj mają ludzie naprawdę na zewnątrz, wewnątrz wszystko się świeci. Jakieś kule, Mikołaje, więc ja też muszę coś na zewnątrz zorganizować przed dom. A, piesku! Powolutku, jesień do wora, a wór do... Dokładnie. Co dzisiaj mam jeszcze w planach? Ale to pięknie świeci. Dzisiaj w planach mam jeszcze pomedytować, rozciągnąć się. Kurde, ej, nie jeżdżę na siłownię. A to dlatego, że tego wszystkiego jest tyle, że się nie da. Widzicie, mówię Wam o tym, żeby się ruszać, a sama się nie ruszam. Dzisiaj rozciągam się lub robię pilates, ale mega brakuje mi siłowni. Jutro jest piątek, więc na pewno jutro idziemy na siłownię i pokażę Wam kawałek mojego treningu. O ile siłownia nie będzie pełna, ale może pojadę w takich godzinach, powiedzmy popołudniowych, żeby nie było zbyt wiele osób. Będę jeszcze trochę sprzątać kuchnię, bo jeszcze będę jadła kolację. Jeszcze pomedytuję i po journaling, journa, Journalinguję, ale już tego nie będziecie niestety widzieć, ponieważ y, zaznaczyliście na ankiecie na Instagrama, żeby wstawić tego vlogmasa, więc y, może nie jest on jakiś fantastyczny, ale mam nadzieję, że <laughs> enjoyowaliście. Ja Was ściskam, buziaczki i do jutra. Cześć!